Zwierzątkowe abecadło TVP ABC.
A jak anakonda.
O jak gołąb.
B jak bocian.
C jak cielaczek.
Ć jak ćma.
D jak dzik.
E jak emu.
E jak sęp.
F jak flaming.
G jak gepard.
H jak homar.
I jak iguana.
J jak jamnik.
K jak kaczka.
L jak lemur.
Ł jak łoś.
M jak małpa.
N jak nietoperz.
Ń jak koń.
O jak orangutan.
U jak żółw.
P jak pelikan.
R jak rozgwiazda.
S jak stonoga.
Ś jak ślimak.
T jak tukan.
U jak puchacz.
W jak wąż.
Y jak yeti.
Z jak zając.
Z jak źrebak.
Ż jak żyrafa. Życzymy miłego oglądania. TVP ABC. <laughs> Zapraszamy!
Opera to inny świat, gdzie wszystko jest możliwe. Czy wiecie, że nowoczesne malarstwo można zobaczyć nie tylko w muzeum czy galerii?
Możemy też być w niebie i pływać w chmurach.
Najważniejsze to jest to, żeby to była interesująca opowieść.
Co dzieje się za kulisami opery? Jak rodzi się muzyka? Jak powstają obrazy, filmy, plakaty?
Najważniejsza jest wyobraźnia.
Nowy program Kultura od kuchni. W sobotę o 10:35 w TVP ABC.
Dzień dobry. Dzień dobry.
Jedno nigdy się nie zmienia.
Ten, kto poznał świat co nieco, wie, że dzieci, jeśli mają rosnąć zdrowo,
Muszą wyspać się książkowo. Dobry sen im nie ucieknie, kiedy czytasz.
Świetnie.
Czytanie przed spaniem. W sobotę i w niedzielę na zakończenie wieczorynki.
Są wśród nas ludzie, których los ciężko doświadczył, których nie stać na operacje i leki. Są dzieci, które nie dojadają lub mają wielki talent, lecz brak im środków, by go rozwijać. Są obrońcy porzuconych i niechcianych zwierząt. W ich walce każdy grosz się liczy. Nie stój z boku. Pamiętaj, że 1% podatku możesz przekazać organizacjom pożytku publicznego. Wystarczy, że rozliczając PIT, wybierzesz jedną z nich z listy dostępnej na stronie internetowej. To mały gest, a wielka pomoc dla tych, którzy na nią czekają. Oddaj 1% podatku, by innym żyło się lepiej.